Praktycznie wszystkie stawy handlowe zostały już w tym roku odłowione. Pozostało nam parę stawów w kompleksie Radziądz. W tej chwili znajdujemy się na stawie Mewim Dużym. Jest to staw w kompleksie Ruda Sułowska i tutaj odbywają się odłowy w tej chwili karpia handlowego. No, karp milicki to jest około 75-80% naszej produkcji. Oprócz tego odławiamy także inne ryby słodkowodne, takie jak szczupak, sum, amur, tołpyga, lin, karaś, czy też sandacz i lin. Jeżeli chodzi o ilość odłowionej ryby handlowej, to jest to liczba podobna do poprzedniego roku. Jeżeli chodzi o cenę karpia, to ona w tym roku nie powinna wzrosnąć, powinna zostać na podobnym poziomie jak w zeszłym roku. Oczywiście ta cena będzie zależeć przede wszystkim od ilości ryby na rynku, ale tak jak mówiłem na początku, no ta cena nie powinna wzrosnąć, może też będzie minimalnie niższa. Karp milicki będzie oczywiście dostępny u nas tutaj w Dolinie Baryczy. Jeżeli chodzi o nasze miejsca sprzedaży, to oczywiście punkt sprzedaży detalicznej w Rudzie Sułowskiej, dodatkowo magazyny w Miliczu oraz zakład rybacki Radziądz. Też lista naszych odbiorców czy sklepów, w którym dostępne będą nasze ryby, też pojawi się na początku grudnia na naszej stronie internetowej i tam będziecie Państwo mogli sobie sprawdzić, gdzie tego prawdziwego karpia milickiego w tym roku będzie można kupić. W naszej restauracji Gospoda 8 Ryb będzie też prowadzona sprzedaż cateringu świątecznego, więc tam będzie można zamawiać oprócz potraw z naszych ryb słodkowodnych także ryby przetworzone, takie jak filety, płaty, dzwonko czy ryby patroszone, więc ta oferta już niedługo się pojawi i też Państwo będziecie mogli sobie te produkty z najlepszych ryb słodkowodnych w Polsce kupić.